Witam serdecznie czternastego września. Słuchajcie, jeszcze takie rzeczy mam w gruncie. Od groma pomidorków koktajlowych. Pomidory pełne. I tutaj ku mojemu zdziwieniu nawet w tym roku nie było zarazy tej ziemniaczanej. Wszystko do tej pory pięknie rośnie. Zobaczcie, ile jeszcze tych zielonych. Czerwone piękne. Ale słuchajcie, co tutaj mam. Mam jeszcze do zebrania bób. Proszę bardzo. Co prawda sadziłem półtora miesiąca później, niż powinno się sadzić bób. No i będę miał jeszcze świeży bób pod koniec września. Zobaczcie tutaj, ile jeszcze jest tych pomidorków koktajlowych zielonych. No po prostu od groma. Byleby słońce dopisało. I naprawdę jeszcze można zrywać. No do, myślę, że do pierwszych przymrozków będzie, będą sobie rosły. Także pozdrawiam gorąco i życzę miłej niedzieli.